Siemaneczko, ja jestem BeQ i dzisiaj pokażę wam taki dziwny symulator, w którym nic nie chodzi, po prostu jeszcze do kibla. Nazywa się on Drunk 3D i znalazłem go na Google Store, czyli jak ktoś tam woli, w sklepie Play. No i dobra, zobaczmy, jak się w to gra, jakie jest ładne sterowanie, grafika. No już wiadomo, że będziemy facetem. To trochę ściszę te dźwięki, o, no co to w ogóle jest? To jest, zrobi mindfuck z głowy. Czegoś tam. Drzwiczek. What the fuck? Czy ten koleś naprawdę sika przez spodnie? What the fuck? What the hell? Jaki wymyślił? No i dobra, to będzie chyba koniec, bo chciałem wam to tylko zdemonstrować, nawet nie ma jakiegoś limitu czasu. Ani nic. Dobra, to już chyba będzie koniec, na tyle. Cicho bądź. <clears throat> Sorki, że kaszlę, bo chory jestem. Postarałem się wrzucić wam ten odcinek dzisiaj. O 18 pewnie. I chciałbym was prosić o lajki i jeżeli chcecie naprawdę być ze mną na bieżąco, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. No i to było wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Się możemy ładnie pożegnać. Do widzenia.